Cześć siemanko, witam Was standardowo ekipa Ponikteam Garage, zapraszam Was do kolejnego odcinka. Dzisiaj, dzisiaj pokażę Wam maszynkę, dzięki której będziecie mogli sobie znaleźć tak zwane lewe powietrze lub po prostu szukać nieszczelności w układzie dolotowym, ale tu już się przekonacie w filmie, także oglądajcie. No dobra, a więc tak się prezentuje to maszynka, o której Wam mówiłem. Nie wiem, czy to można nazwać maszynką, bardziej może wytwór, o którym Wam mówiłem, ale pokrótce. Mam tutaj filtr paliwa, to jest filtr paliwa akurat z Poloneza. Dla ciekawskich koszt takiego filtra to jest w granicach siedemnastu złotych. W filtrze jest zalewany olej stary, akurat przepracowany olej silnikowy, czy tam możecie też czasem sobie, słyszałem, zalewać oliwkę do kąpieli dla dzieci, ponieważ też dobrze ona się dymi. A tutaj jest pod dołem świeca żarowa z Audi osiemdziesiąt B cztery, nowa świeca żarowa dwadzieścia cztery złote. Została ona tutaj wklejona na silikonie. Ta świeca tutaj dostaje napięcie, jest podgrzewany ten olej, wręcz aż, aż no, zapalany można powiedzieć, bo zaczyna się z niego kopcić, czy jest wytwarzany dym. No a dym, który jest tutaj, jest jakby wtłaczany, przetłaczany przez powietrze, które jest wtłaczane przez pompeczkę od spryskiwaczy. Przez ten tutaj aż do wężyka, na końcu jest rękawiczka w celu uszcza-, uszczelnienia tego wszystkiego. No i co? No i no taka prosta tutaj maszynka. Koszt takiej maszynki, no strzelam w granicach pięćdziesięciu złotych, mi się wydaje, że bez problemu uda Wam się zrobić, bo tak jak mówiłem, świeca żarowa nowa dwadzieścia cztery złote, filtr paliwa to jest akurat z Poloneza siedemnaście złotych, pompeczkę akurat sobie możecie albo wyjąć z auta, albo gdzieś tam pójść na szrot, kupić też jakąś za piątkę, za dychę. Deseczkę będziecie mieć, trytytki też, kawałek jakiegoś wężyka starego, nawet może być paliwowy, ja tutaj wziąłem przeźroczysty, aby po prostu było lepiej widać, czy ten dym leci. No i co? Bez zbędnego gadania, chcę zrobić, żeby ten film był szybki, krótki. Tak więc lecimy, pokażę Wam, jak to działa na aucie, jak sobie tutaj możecie sprawdzić tą nieszczelność. Także lecimy. Ok, no więc już jesteśmy tutaj przy samochodzie, pokażę Wam, jaki mam pomysł na to, żeby jakby to, tego używać. Oczywiście jest tutaj zdjęty cały filtr powietrza z przepływką. Tutaj będziemy się podłączać, aby sprawdzić jak największą jakby część tego układu dolotowego. E, maszynka jest podpięta, tutaj akurat jest tam minus, tu jest plus. E, dla, może tutaj też zaprezentuję, ja sobie odepnę na chwilę pompeczkę od e, tutaj. E, no odepnę sobie pompkę, która jakby ma wtłaczać powietrze. Podłączam teraz i w tym momencie zostaje podłączony sam plus yy, i sama tutaj świeca żarowa, która ma tutaj zacząć wytwarzać ten dym. Tak jak widać, dym już się tutaj wytwarza, ulatnia. Ja sobie tutaj zakręcam. Teraz uwaga, sobie jedną ręką będę musiał podpiąć. O, i tak jak widać, pięknie maszynka zaczyna wytwarzać dym, który będzie wtłaczany do układu dolotowego, a potem dalej tutaj przez cały silnik i pomoże nam to w znalezieniu e, jakiejś nieszczelności. Tak więc ja się biorę tutaj za zamontowanie i pokażę Wam, jak już tutaj coś wykryję, bo nie ukrywam, przedtem już używałem tej maszynki w celu wykrycia tej nieszczelności, więc wiem, gdzie już patrzeć, ale zamontuję, rozpędzę maszynkę, bo to chwilę jakby tutaj potrwa, żeby wypełnić cały układ dolotowy i pokażę Wam, jak wygląda takie znalezienie nieszczelności.
No i tak jak widzicie, maszynka już zaczęła pracę. W sumie pierwsza nieszczelność jest już widoczna. Tutaj, żeby było lepiej ją widać, zdjąłem sobie cewkę. E, gumeczka po prostu, od której jest jakby do której jest przykręcona pokrywa, jest już nieszczelna i puszcza. Tak więc widzicie, bez problemu zauważyć tutaj, że coś jest nie tak. Oraz kolejna rzecz, która jest tutaj. Nie wiem, czy to będzie dokładnie widać. Przed chwilą było widać, jak tam się unosił, można powiedzieć, taki dymek. E, o, nie wiem, czy tam będzie widać, ale widać tam, o, widać taki troszeczkę. E, z tego jakby tutaj kolanka zaczyna też już uchodzić, e, no uchodzić ten dymek, tak więc jest to tutaj też kolejna nieszczelność, którą trzeba zrobić. Więc w taki prosty sposób tutaj maszynka pomaga nam w znalezieniu e, tej nieszczelności. E, dlaczego w ogóle ja też zacząłem tutaj szukać? E, tak jak wiecie, B M ki są bardzo wyczulone na nieszczelności, czy to dolotu, czy to choćby tych pokryw zaworów. E, bardzo często też ludzie mówili, że pokrywy potrafią sobie popękać. E, naj-, najczęstszymi objawami są jakieś błędy na sondy lambda, e, gdzie ludzie niepotrzebnie je wymieniają, a kosztują bardzo dużo. A tak jak widzicie, wystarczy tutaj, e, sprawdzenie szczelności. I w moim wypadku było tak, że auto ma gaz, tak jak widać. Na gazie wyskakuje błąd pierwszej i trzeciej, pierwszej i drugiej lambdy oraz pierwszego i szóstego garka. E, podmieniałem cewki, nic to nie dawało, wręcz dawało jeszcze gorsze objawy. E, tak więc mam swoje te jakby, e, małe nadzieje, że jest to właśnie to ta nieszczelność, e, przez które jakby B M K sobie pobiera tutaj lewe powietrze, tak samo jak z tamtą głową, ponieważ wszystko to jest za przepływką, więc może tutaj oszukiwać, e, po prostu dawki. No i tyle. Z takich rzeczy jeszcze tutaj odnośnie maszynki, e, co ja zauważyłem tutaj po swoich testach domowych, bo już w kilku samochodach tutaj zrobiłem mm, te sp-, sprawności tych nieszczelności w układzie dolotowym, między innymi V osiem. Gdzieś pokażę wam się załączyć filmik, bo też mam filmik, tylko niestety z telefonu, e, bo już nie zdążyłem, e, jakby nie chciało mi się tego jeszcze nagrywać, a śpieszy, śpieszyłem się, no ale mniejsza o to. E, sobie zobaczcie, jak to wygląda. Oraz tutaj z takich małych modyfikacji zastanawiałbym się, gdyby ktoś chciał stworzyć taką maszynkę, czy po prostu tej maszynki nie obrócić. E, czyli można by było zostawić, e, aby w ogóle świeca żarowa była albo od góry i jakby zalewać olej od samego dołu, żeby był pe-, jakby stan oleju i, e, bo ta świeca żarowa jest gdzieś dotąd. I chodzi o to, że jak ja zalewam olejem w, tutaj w dół zalewam olej, to ten stan oleju potrafi być tak wysoki, że potrafi olej popchać do węża, co za-, potrafi zatkać ten wąż i automatycznie nie ma gdzie dym się przedostać, e, i zatyka nam to, potrafi nam palić tutaj ten wąż, zresztą on jest tutaj już dosyć mocno nagrzany, jest giętki. E, ale jako tako, jak wszystko jest sprawne, czyli nie pluje tym olejem tutaj do tego węża, to ten wąż się nie przepala. Zresztą jak mogliście zauważyć na początku filmiku, widać, że jest tutaj ten wąż taki podwyginany, ponieważ przy ostatnich testach po prostu zaczął mi pluć tutaj olejem, ale naprawiłem to już. Tak więc zastanawiałbym się albo czy tej świecy żarowej w ogóle nie przenieść i dać na przykład w dół tak, albo całego filtra nie obrócić i od dołu dać pompkę, która by w ogóle mogła już sobie zasysać olej i dawać go do góry. Wtedy też pompka będzie miała smarowanie i przez to jakby świeca żarowa jak będzie od góry, będzie jakby w, zamoczona w tym poziomie y, lustra, że tak nazwę. Y, czyli byłaby sobie tutaj, można było zalać wtedy bez problemu do połowy filtr, e, pali, filtr paliwa, czyli filtr tego, y, ten poziom tego oleju i wtedy mogłaby sobie to bez problemu tam gotować, a tutaj przy moich jakby takich tutaj maszynkach, przy tej maszynce akurat przy tej wersji jest to problematyczne, że za każdym razem trzeba tutaj kontrolować, czy jest ten olej, czy nie, zrobić test przed y, włożeniem tutaj całego układu i po prostu sobie puścić, puścić, czy generuje ona wystarczająco dużo dymu. I z takich jeszcze tutaj, co zauważyłem w swoich tutaj mm, doświadczenia, najlepiej sprawuje się tutaj gęsty taki olej, na przykład z dyfra. Czy to siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt, czy to jakiś taki przekładniowy olej, taki po prostu, żeby był gęsty. On najlepiej kopci i daje tutaj najlepsze efekty, ponieważ olej silnikowy w, średnio, średnio się kopci, daje, nie daje takiego gęstego dymu, a tutaj jak widzicie na filmiku było bez problemu, można było zobaczyć, gdzie ten dym ucieka. Właśnie między innymi przez to, że, że był po prostu on gęsty. No i co? No i chyba tyle, już tutaj nie będę was tutaj jakoś zanudzał. Jeżeli ktoś ma jakieś swoje pomysły, ma swoją maszynkę, możecie się pochwalić czy to w komentarzu, czy gdzieś napisać do mnie na Instagramie, na Facebooku. Dzięki za oglądanie, jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i do, do następnego, strzała!